Witajcie. W ostatnim czasie troszkę mniej filmów wrzucam na mój kanał, ale to nie znaczy, że nic nie robię. Z tym, że są to tematy troszkę takie mniej stolarskie, bardziej ogólnogospodarskie, w obejściu, wokół domu, w gospodarstwie domowym moim. Ale ponieważ część z nich wydaje się mi nawet ciekawa, więc postanowiłem, że spróbuję wrzucać takie filmiki w postaci vlogu z moich codziennych poczynań. I tym właśnie sposobem dzisiaj pierwszy filmik, w którym przedstawię Wam co nieco, nad czym spędziłem ostatni czas, ostatnie jakieś 2 tygodnie i pokażę Wam ciekawy sposób na cięcie drewna opałowego. Jak sobie ten proces ułatwić. Tak więc zapraszam. Jesienne i zimowe wieczory przy palącym się kominku. No to musiałem zrobić zapasy drewna. Tutaj widzicie około 12 kubików drewna opałowego. Wśród tego drewna trafiły się takie fajne kłody jesionu. Niestety pocięte już na metrówki, ale myślę, że spróbuję część z nich przetrzeć przynajmniej na takie krótkie deski. Wiadomo, deskę do krojenia zawsze z tego wykroję, także może i warto. Całkiem ładne kłody. Są tutaj też fajne kłody lipy, z których też kilka sobie przetrę w tartaku na cieńsze, grubsze deski. Może popróbuję więcej swoich sił w snycerstwie, w rzeźbieniu. Także część tego materiału na pewno uratuję przed kominkiem. Tak więc bardzo dużo czasu zeszło, żeby to drewno tutaj pozwozić, ponieważ sam je wywoziłem z lasu. Pokażę Wam też w niedługim czasie ciekawy sposób na załadunek takich dosyć ciężkich kłód bez użycia mechanicznego sprzętu. To też będzie może ciekawy filmik dla Was, ale muszę przygotować taką obszerniejszą prezentację, ponieważ przygotowuję sobie ogrodzenie takiego mojego sadu jagodowego. A to kupiłem też w ostatnim czasie spawarkę. Tu możecie zobaczyć jakieś moje pierwsze wypociny związane ze spawaniem. Ale też dzięki tej spawarce przygotowałem sobie coś całkiem fajnego, co zaraz Wam tutaj zademonstruję.
Zobaczcie. Zobaczcie, zmajstrowałem sobie taki pomocnik do cięcia drewna. Oczywiście to nie jest mój wynalazek. Podpatrzyłem to na filmach dostępnych na YouTubie, ale powiem wam, że świetnie się sprawdza. Tutaj już część drewna ciąłem przy jego pomocy. Tutaj kolejna już sterta czeka na pocięcie, więc za chwilę zaprezentuję wam, jak to działa. I tak to właśnie wygląda. Naprawdę pomocna sprawa. Tak więc jak chodzi o dzisiejszy vlog, to myślę, że to tyle informacji ode mnie. Jeżeli się Wam spodoba taka forma, będzie zainteresowanie wśród Was, to pojawią się kolejne odcinki. Także dziękuję i do zobaczenia.